Następnie odcedzamy cebulę przez sitko i czyścimy ją wodą. Wrzucamy do miski, gdzie są już inne składniki. Na rozgrzanym oleju smażymy pierś z kurczaka, aż się zarumieni. Gdy się zarumieni, doprawiamy solą i pieprzem. Solimy wodę, w której będziemy gotować ryż. Pierś z kurczaka po zarumienieniu wrzucamy do talerza, następnie do miski. Wrzucamy również ryż, który się ugotował. Łączymy wszystkie składniki, mieszając. I na koniec dodajemy majonez.